Nie no, spotkamy się na otwarciu nowego ciuchlandu.
Jesteśmy w Unii. Tak.
Jesteśmy prawdziwe damy z Europy. Ciucholandy, ciucholandy, to naszego życia sens. Ciucholandy, ciucholandy, tutaj kupisz to, co chcesz.
Zobacz, a ja sobie kupiłam spodnie dopasowane, modne. Popatrz na te dziury.
Wyżywamy się tutaj całkowicie. Spełniamy swoje marzenia. Ja na przykład całe życie chciałam gdzieś wystąpić na scenie. No i to mi się udaje. My możemy się spełniać. Pięknie i ładnie wyglądać.
I jest nam bardzo dobrze. No, mamy wspaniałą panią Lilę.
Różne są opinie, a my mamy swoje. Ciucholandy mają najpiękniejsze stroje.
Od 5 lat prowadzę zespół kabaretowy, Kabaret Odnowiony, i zaczęliśmy swoją taką działalność na Uniwersytecie Trzeciego Wieku w Lublinie, a teraz już jesteśmy samodzielną instytucją.
No i jeszcze jest pan, znaczy Zdzisiek jest, my sobie mówimy to wszyscy na ty, Zdzisiek jest, to jest nasz tekściarz, on nam wspaniałe teksty pisze i jest fajnie, fajnie.
Bo ja jestem Lublinianka, fajduli, fajduli, faj.
Jestem w ogóle osobą piszącą teksty i komponuję, więc jak najbardziej myślę, że trafiłam nareszcie w trzecim wieku <laughs> na swoje miejsce. Słownik fińsko-albański. Jeszcze jest niezniszczony, ładnie oprawiony. Super okazja za 5 zł. 5 zł polskich.
Ale przecież, kobieto, nie znasz ani fińskiego, ani albańskiego. Po co ci ten słownik?
Za 5 zł kupiłam i mam. Tak.
Bardzo lubię kupować w Ciucholandzie, naszym, tu kabaretowym. Tam jest pełno do wyboru wszystkiego i tak tanio jeszcze zaznaczam. No i właśnie ja sobie kupiłam biustonosz. Ach, mój Wojtek, mój Wojtek jest tak zadowolony, że aż dostał zeza. Zresztą Mój tak widzi, jak jej morze. No i cóż, ja zadowolona, on zadowolony i rodzinka żyje.
Ja kupuję, to się cieszę.
Do tego występu to ja mam prawie wszystko z Ciucholandu. <laughs> Strój.
Te rogi, które są na głowie, to kupiłam za złotówkę, dlatego że chciałam, żeby coś się błyszczało.
Naprawdę, jak idę do ciuchlandu, to przede wszystkim jestem modelką. Stoję przed lustrem, przymierzam, narzucam, wybieram. Traktuję to jako właśnie kabaret, jako coś wesołego, przyjść, zmierzyć fajnie.
No ale to jest rzeczywistość dla nas, no niestety przykra, że zamiast do sklepów firmowych musimy chodzić po ciuchlandach. Ale mimo wszystko śmiejemy się z tego.
Jest taka bluza!
Ale jest przypalona żelazkiem.
No to co? Kupię sobie różę i przypnę i będzie okej.
To jest po prostu dla mnie, że od tego, żeby nie siedzieć w domu, żeby mieć rozrywkę, żeby ćwiczyć umysł. Ile tu się trzeba tekstów uczyć bez przerwy na pamięć?
Ja ogłoszenie do internetu. No coś ty naprawdę? Ale numer.
Miła, ładna, inteligentna.
Bardzo do mnie pasuje ta rola.
Wysportowana.
Bo ja lubię miłosne i wiersze piszę miłosne i to jest takie miłosne. I ja całą energią pokazuję, tak jakby, żeby ten ktoś zrozumiał, o co tu chodzi.
O Boże!
No co się stało?
Napisał, ale po angielsku.
Brać to jest takie, więc napisz. Ode take one. Jestem tłumaczką języka angielskiego. Ode take one. Odebrałam.
Tak, tak.
No, pisz, pisz.
Co dalej, co dalej?
Ja mam taką rolę, że muszę czytać z gazety.
No, sex on one day.
To jest moja pierwsza rola.
Przeczytam wam, co w dzisiejszej gazecie.
No czytaj, czytaj.
Praca, rodzina, dzieci. Potem to wszystko się skończyło. Także zaczął się czas dla mnie.
Nie wyobrażałam sobie, że ja mogę gdzieś na scenie wystąpić, ponieważ zawsze walczyłam z nieśmiałością. No ale okazało się, że nie jest to takie straszne i w tej chwili chyba wszystkie dajemy sobie z tym problemem radę.
Jestem całą gębą w Unii i stawiam na nowe. Wkładam cały czas na siebie te ciuchy szałowe. Dziękując Brukseli. Ja nigdy nie wiedziałam od razu, że ja będę, kurczę, taka artystka w cudzysłowie, ale przyszłam, zobaczyłam, spodobało mi się. Ja dla tego teatru zdradziłam język włoski.
A ukoronowaniem naszej właśnie tych naszych spektakli jest uśmiech widza.
To chyba w genach jest. Na pewno. To trzeba mieć tą dykcję, ten humor.
Dużo radości trzeba mieć w sobie, dużo optymizmu. Nie narzekać na jakieś tam różne choroby, tylko po prostu wyżywać się, wyjść z domu, udzielać się, czy społecznie, czy właśnie w ten sposób, tak jak my to robimy.
Nie mogę się doczekać na kolejne spotkanie z koleżankami.
Bo ja jestem Lublinianka, fajluli, fajluli, faj. Bo ja jestem Lublinianka, fajluli, fajluli, faj.